Siemano, z tej strony Shadow, witam was w kolejnym odcinku z kariery Patrickiem Vieirą. Przed nami spotkanie z Bordeaux, mecz na szczycie, lider kontra wicelider ligowej tabeli. Bardzo ważne spotkanie, które no może tutaj rozstrzygnąć, kto zostanie mistrzem. Jeśli Bordeaux to spotkanie wygra, będą mieli nad nami dziewięć punktów. No i nie, sorry, osiem, osiem, no i to już będzie niemalże pewne, że oni ligę wygrają, bo osiem punktów będzie nam naprawdę ciężko tutaj odrobić. Kurzawa widzę, że jest zmęczony, także damy sobie na tą pozycję Traore. No a cała reszta tutaj naszego pierwszego składu musimy wyjść na to spotkanie najmocniejszym możliwym ustawieniem, jakie się tylko da. I niestety przegrywamy. Przegrywamy dwa jeden, honorowe trafienie Da Silvy. Metz tylko remis, także oni nas tutaj nie wyprzedzą, zmniejszają stratę do dwóch punktów, no a Bordeaux, jak już wspomniałem, osiem punktów przewagi. Także patrząc na to, którą mamy kolejkę, jak gra Bordeaux, no to no mistrzostwo, mistrzostwo jest już tutaj praktycznie, praktycznie no zapewnione, na dziewięćdziesiąt procent mistrzem będzie Bordeaux. Kurwa, jakiś pies mi szczeka za oknem, ja pierdolę. Kolejne spotkanie gramy z Clermont, oni są na piątym miejscu w ligowej tabeli, mamy nad nimi ponad dziesięć punktów przewagi, jednak tutaj Auxerre niebezpiecznie się zbliżyło. Czwarte miejsce, tylko pięć punktów straty do nas, no ja mówiłem, że top trzy tutaj będzie pewne, no a zaczynam w to powątpiewać, bo nasza forma w ostatnich spotkaniach nie była zbyt imponująca. No i zaczyna się robić tutaj naprawdę gorąco w walce o ten awans, jednak no teraz mamy spotkanie z Clermont, tutaj nasi piłkarze wypoczęci w pełni, jednak zrobimy sobie tutaj lekką zmianę, Bianchini wystąpi w pierwszym składzie, damy Janecha do wyjściowego i damy także Okołu. Da Silva, Da Silva ładnie uruchomił tutaj Roberta Taylora, ten wchodzi w pole karne, uderza, ale broni, broni tutaj bramkarz. Mamy rzut rożny, zagrajmy go sobie na krótko. Zbiega do nas tutaj Bianchini, Bianchini, ładna kiweczka, wchodzi w pole karne, Bianchini uderza, strzał niestety zablokowany. Da Silva, odzyskaliśmy szybko piłkę, no i Da Silva już tutaj wchodzi w pole karne rywali, Da Silva dośrodkowuje, jest Alfarela, idealnie ustawiony i wychodzimy na prowadzenie. Ładnie tutaj popracowaliśmy w odbiorze, jeszcze na połowie Clermont odzyskaliśmy tutaj piłeczkę, no i przeprowadziliśmy sprawną kontrę, chociaż no bałem się, że ta piłka do Alfarelli nie dojdzie. On w ogóle jakiś taki niski się wydaje przy tych wrzutkach za każdym razem, jak na niego dośrodkowuje. Zobaczmy, ile on ma wzrostu. Alfarela metr siedemdziesiąt trzy, także no faktycznie, no nie jest to najlepszy pomysł, żeby na niego wrzucać, ale tym razem wyszło. Dziesiąta bramka w dwudziestu meczach, także średnio co drugi mecz strzela. No i naprawdę tutaj bardzo dobrą robotę robi nasz kapitan. Janech. Janech, długie podanie do Da Silwy, który pięknie się tutaj pokazał z przodu. Da Silva opanował piłkę, poprawił sobie na lepszą lewą nogę i mamy dwa zero. Ależ to rozegrali. No chyba sobie żartujesz, że ktoś kurwa... Co to kurwa jest ty? Nie wierzę, no dobra, już myślałem, że jakiś kurwa traktor czy inny kurwa pojebany samochód mi tutaj startuje spod okna. Bo taki kurwa hałas to naprawdę przejebane, nikomu takiego czegoś nie życzę. No kurwa, odjeżdżaj mi spod chaty, cepie jebany. Ja pierdolę, no nie wierzę, nie? Na pewno to słyszycie, bo to, to jest kurwa tak głośne, że nie da się tego nie słyszeć. Ale no sobie kurwa wybrał moment idealny, nie? A odpalam nagrywanie, to nagle kurwa wszystkim się przypomina, że tu trzeba skosić trawę, tu trzeba se kurwa traktorem pojeździć, tu kurwa trzeba wyjść z psem na spacer, który szczeka jak popierdolony. Zawsze wszystko w momencie kurwa, gdy nagrywam. I przez to się tak wkurwiłem, że nie widziałem powtórki tutaj tego pięknego podania Janecha. No naprawdę, no znakomicie to zrobił tutaj nasz defensywny pomocnik. Jeszcze raz Da Silva, ale tym razem no ten strzał był daleki od ideału. Odzyskał piłkę. Da Silva. O, ale brzydko sfaulowany, to musi być żółta kartka. Zdecydowanie tak jest. Spóźniony tutaj Manin. Nie ma tutaj w ogóle co dyskutować. Zdecydowanie spóźniony. Prosto w kolano Da Silwy wjechał. No to musi być żółta kartka. I zagrajmy sobie tego wolnego na krótko. Aha. No mam kurde kamerę na Mpanzu, chcę tam podać, a gierka se wymyśla, że zagra mi gdzieś do lewej do Kurzawy. No jakie to jest kurwa głupie, nie? Naprawdę. Ta gra... Z każdym dniem coraz bardziej się zastanawiam, czemu ja w to gram cały czas. Bardzo ładny wślizg Keity. Mpanzu. Teraz uruchamia prostopadłym zagraniem Bianchiniego. Bianchini wchodzi w pole karne, uderza. Broni bramkarz, broni. No gdybyśmy tutaj strzelili trzecią bramkę, no to zamknęlibyśmy ten mecz, bo nie chce mi się wierzyć, że tutaj Clermont strzeliłoby nam nawet dwie bramki, żeby chociaż się zbliżyć, a co dopiero trzy. Teraz Janech. Wcześniej popisał się asystą, a teraz no taki opadający liść z dystansu. Gdyby stał tak z pięć metrów dalej, no to ta piłka opadałaby i może wpadłaby do bramki, ale no niestety przeniósł piłkę nad poprzeczką, za dużo siły włożył w to uderzenie, no i nie ma bramki tym razem.
Janech odzyskał piłkę. Teraz ładne kółeczko, poradził sobie z obrońcą Clermont. Janech zagrywa do Mpanzu, ten przyjmuje i chciałem powiedzieć, że uderza, ale też nie wiem, zawahał się przed tym strzałem, no i finalnie wyciągnął mu tam ktoś piłkę spod nogi. Ale no naprawdę Janech gra znakomite spotkanie. Teraz Da Silva kładzie rywala, Alfarela do Janecha. Janech ma już asystę, czy pokusi się o kolejną? Zagranie do Da Silvy, ten strzał zza pola karnego, znowu celnie, ale znowu broni tutaj Ndiaye. Zostało nieco ponad pół godziny gry i zrobimy sobie, oj, zrobimy sobie wszystkie zmiany, ale oczywiście Traore tutaj nie będzie naszym napastnikiem. No, korzystając z tego, że mamy, mamy aż dwa gole przewagi, no to tutaj zrobimy sobie od razu pięć zmian. Janecha zostawimy, tylko zmienimy go sobie na środkowego obrońcę, no bo Janech gra naprawdę bardzo dobry mecz, no i nie chciałbym go, nie chciałbym go zdejmować, także on tutaj na boisku pozostanie. Pięć zmian. Magiotti. Magiotti przesuwa się pod pole karne rywala, zagrywa do Dukroka, strzał zablokowany, ale jeszcze jest Conte. Mpanzu szuka sobie miejsca. Mpanzu cały czas były gracz Luton przy piłce, zagrywa do Magiottiego. No i kurczę, przekombinowaliśmy i niestety mamy stratę. Clermont pod naszym polem karnym, no była szansa na ich pierwszy strzał chyba w tym meczu, ale dobrze nasza obrona finalnie tutaj. No i nawet nie dopuszczamy ich tutaj do strzałów. No naprawdę Clermont jest w tym spotkaniu bezradne. Jeszcze raz próbują, ale ostatecznie spowalniają tą akcję. Gordon rusza z kontratakiem. Gordon. Gordon jest już w polu karnym, ale dobrze Kaufries odzyskuje piłkę, chociaż jeszcze Gordon stara się powalczyć, ale tam fauluje, jednak sędzia puszcza grę. No, graczom Clermont ten wynik zdaje się nie przeszkadzać, bo oni tak jakoś niespecjalnie są chętni do tego, żeby zaatakować, żeby spróbować jeszcze chociaż o ten remis powalczyć. Chociaż teraz no przesuwają się w pobliżu naszej bramki i mają szansę na pierwszy strzał. Jednak dobrze wychodzi tutaj Jimenez, ratuje sytuację. Mamy już dziewięćdziesiątą minutę na zegarze. Tylko minutę sędzia tutaj dolicza, także no będziemy mieli zaraz koniec tego meczu. Macron posyła długie podanie do Conte. Sędzia nam ten mecz kończy. Zgarniamy trzy punkty. No Clermont tutaj niespecjalnie chętne było do walki. Zobaczmy statystyki. No tylko jeden strzał, jak już wspomniałem, ten z przed chwili. Jeśli chodzi o naszych rywali, no tutaj Bordeaux wygrywa, Metz przegrywa. A naszym kolejnym rywalem będzie Olympique Lyon. W Pucharze Francji spotkanie ćwierćfinałowe. Przed tym meczem jeszcze mamy kolejny raport zwiadowczy.
W grze o Puchar Francji zostało już tylko osiem drużyn. Zobaczmy tutaj, jakie ekipy. Mamy Stade Reims, które już awansowało do półfinału, Marsylię, która też do tego półfinału awansowała, Montpellier, Lille, Lyon, no i Bastię. Bastia tutaj jedyny zespół z drugiej ligi francuskiej, pozostałe ekipy to są oczywiście z Ligę, także no tutaj mamy taki fajny smaczek w postaci naszej ekipy. Rzut oka na tabelę, bo tutaj widziałem, że za parę dni czeka nas spotkanie z ekipą Paris F C, także tutaj pięć punktów przewagi nad Metz. Kurczę, zastanawiam się, jak podejść do tego spotkania z Lyonem. Na pewno nie wyjdziemy naszym najmocniejszym składem, ale nie chcę też wystawić takich absolutnych rezerw. Finalnie zdecydowałem się na taki skład, no paru rezerwowych, paru piłkarzy z pierwszego składu. Faworytem tego meczu na pewno tutaj nie jesteśmy. Dodatkowo gramy na wyjeździe, także no jeśli uda się tutaj zdobyć chociaż jedną bramkę, to ja już to uznam za sukces w tym spotkaniu. No i niestety bramki nie ma, awansu również nie ma, przegrywamy dwa zero, żegnamy się tym samym z Pucharem Francji. No fajna, fajna przygoda tutaj. Doszliśmy bardzo daleko, możemy być jak najbardziej z wyniku tego zadowoleni, bo ćwierćfinał no to jest znakomity rezultat. No i teraz możemy się skupić też w pełni na lidze i na tym, żeby tutaj uzyskać awans. Metz wygrało swoje spotkanie i zmniejszyło stratę do nas do dwóch punktów, także przydałoby się tutaj wygrać i znów sprawić, żeby ta różnica była dla nas bezpieczna. Kilku piłkarzy tutaj po meczu z Lyonem jest zmęczonych, nie ma co się dziwić, bo ta przerwa nie była zbyt długa między tymi meczami. No jesteśmy zmuszeni tutaj zrobić parę zmian, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, także takim ustawieniem wychodzimy. Szybka symulacja i tylko remis, tylko remis po comebacku w ostatnich minutach. Tutaj Robert Taylor ratuje nam ten jeden punkt. Kolejny mecz gramy z ekipą Dunkerque. Oni okupują tutaj dół tabeli, ostatnie dwudzieste miejsce. No i mamy, mamy tutaj możliwość, żeby dać szansę tutaj rezerwowym piłkarzom, także y, tak też zrobimy. Keita sobie odpocznie, odpocznie Guidi. Kurzawa tutaj również. W środku tutaj damy sobie tego gościa. Alfarel zostawimy. Wyjdzie Tommy. No i takim składem wychodzimy tutaj na ten mecz. Przerwa między tym a następnym meczem to jest około tydzień, także moglibyśmy spokojnie wystawić tutaj pierwszy skład i oni powinni wypocząć, ale po pierwsze z tymi piłkarzami to jest różnie. No a po drugie gramy na ostatnią drużynę w tabeli, także kiedy jak nie teraz dawać szansę rezerwowym i my to przepierdalamy. O mój Boże, ostatnia drużyna w tabeli z nami wygrywa. Metz i Bordeaux tylko remisują, gdybyśmy to wygrali, no to To byłaby naprawdę znakomita sytuacja, bo mielibyśmy, kurczę, dużą przewagę nad Metz, zbliżylibyśmy się jeszcze do tego Bordeaux i nadal bylibyśmy, kurczę, w grze o mistrzostwa, no tak, a tak to jest pizda. Co prawda nadal mamy to drugie miejsce, ale no szkoda straty punktów z takimi ciołkami. No i ekipa Auxerre wbiła się tutaj na trzecie miejsce, no oni tutaj niepozorni, taka cicha woda, a może się okazać, że w ostatnich kolejkach jeszcze nas tutaj porobią i to oni zajmą finalnie drugie miejsce, także no musimy się tutaj pilnować, bo naprawdę walka o to drugie miejsce jest zacięta. Bordeaux odjechało już rywalom, z nimi tutaj nie powalczymy za bardzo. Mamy wygraną, mamy czyste konto, dobrze. No, posypały się trzy wiadomości od juniorów, którzy grożą nam tutaj odejściem. Yy, chcieliby dostać się już do drużyny seniorskiej. Hugo Bernard, Hannes Martin i Sasha Adam, także zerknijmy sobie na naszą szkółkę, posortujmy to sobie według wieku. Mamy już Jorna Baumana, który tutaj ma osiemnaście lat, także jego sobie przeniesiemy. I teraz tak. Sasha Adam, on chciał, także możemy go sobie przenieść. Hannes Martin i trzeci to był Hugo Bernard, także jego sobie również przeniesiemy i tych wszystkich chłopaków damy sobie od razu na listę wypożyczeń. No i już pierwsza oferta się tutaj pojawia za Bernarda na rok, jak najbardziej tutaj to przyjmujemy i patrzymy na kolejny raport. Tutaj już trafia się pierwszy fajny zawodnik z niezłym potencjałem, jednak to niestety tyle. A jeśli chodzi o drugi raport, to tutaj o też jeden fajny potencjał, drugi mega fajny, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery, tutaj też siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, no naprawdę fajni zawodnicy się nam teraz w tym miesiącu przytrafili. Spadło nam tutaj zadowolenie zarządu, no nie bardzo rozumiem czemu, no bo te cele mam wrażenie, że spełniamy. Tutaj z tymi juniorami, no mamy ich naprawdę całkiem sporo, oni w przyszłym sezonie pewnie trochę pograją, ale tu jest tutaj tylko bardzo, bardzo niskie wymagania co do tego. Tutaj ta średnia wieku, no teraz się trochę obniżyła po przyjściu tych trzech kolesi. Cel tutaj z Pucharem Francji spełniliśmy, w walce o awans jesteśmy cały czas, bo mamy drugie miejsce. No i tutaj te finanse tylko tutaj kiepsko wyglądają, no bo nie mamy tego miliona w budżecie. No a wartość klubu zwiększamy cały czas, na to jeszcze mamy trzy sezony, a już tutaj piętnaście procent zwiększyliśmy, także jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby te wszystkie cele spełnić, a mimo to zarząd nie jest do końca zadowolony z naszych poczynia-, poczynań.
I mamy tutaj kolejną ofertę wypożyczenia za Adama do Zagłębia Lubin. Wolałbym na dwa lata ich tutaj powypuszczać niż na rok. No i kolejny mecz tutaj też będzie bardzo ważny w kontekście walki o awans, bo będziemy grali z Auxerre. Do końca zostało już tylko siedem ligowych kolejek, jeśli dobrze liczę. Także gdybyśmy tutaj ten mecz wygrali, no to nad Auxerre mielibyśmy siedem punktów przewagi, a jeśli przegramy, to oni się do nas zbliżą na punkt. Także to będzie bardzo ważny mecz w kontekście awansu, jednak zagramy go sobie w kolejnym odcinku. W tym to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!